Cześć kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z kosztami rocznymi. Mam 500 zł. Tyle zaplanowałam. I tak. Na początku transport, ponieważ muszę kupić bilet 25, więc wrzucam sobie 110. Dosyć sporo jednak kosztują bilety mimo wszystko. Ale wiadomo, trzeba to trzeba. Prezenty. Na prezenty chcę dać 90, ponieważ zbliża się dzień babci i dziadka, więc chciałam coś kupić. Dzisiaj jest 20, nie, 20, 14, 01, po 20 zł plus 90. Już zmęczenie nie bierze, ale bardzo chciałam to uzupełnić i też z wami trochę pobyć. Tak. A, tu jest 10. To wrzucę sobie całą stówkę, bo przydadzą mi się drobne. Super, jest 100 zł. Fajnie, bardzo mnie to cieszy. Pogoda dzisiaj taka sobie. Niestety się rozpadało na koniec dnia. Wielkanoc. Dobrze, że dojechałam do domu. Kiedy się rozpadało, to chociaż taki plus 14, 01. Na Wielkanoc skromnie 20. Będzie 60. Jeśli chodzi o Wielkanoc, to nie mam wielkich planów. Ale jeśli chodzi o święta Bożego Narodzenia, to wiem, że muszę więcej założyć. Ponieważ wydałam o wiele więcej niż założyłam. A, może takie 20 dam. Te dziesiątki sobie zostawię. A, tutaj jeszcze przydałoby się zamalować. Ale się powoli zbieram. W końcu Wielkanoc się zbliża. Powoli, powoli. Dobra. Więc tak. Na prezenty dałam, Wielkanoc dałam. Transport jest. Boże Narodzenie. Boże Narodzenie. Jest.
Po 40 i 1400 założyłam. I oddzielnie też zrobiłam Mikołajki. 14, 01 plus 40 i razem będzie 40. Super. Tak. 50 jest na zdrowie, ale to sobie zostawię, ponieważ chciałam sobie zagrać w grę weź pigułkę, więc to odkładam na bok. Tu sobie zrobię taktyczną kropkę, jeśli chodzi o zdrowie. Tak, Boże Narodzenie było. I ubrania. 25. Tylko że nie mam. Bo w ubraniach nic nie mam, więc chciałam dać chociaż te 25 zł. Chociaż nie planuję zakupów, ale lepiej, żeby były, bo nikt nie wiadomo. Dobra. Tutaj mogę rozmienić. Wezwanie na balkon. 20 jest piątkami. W ogóle planuję też nagrać taki film, co mi jest potrzebne na balkon i jakie wydatki poczynię, co mam, bo zimuję pelargonię. Jeśli jesteście zainteresowane, to napiszcie. Zainteresowani. Ja staram się od tak 2-3 lat prowadzić balkon w stylu zero waste, czyli wykorzystuję wszystko to, co mam, łącznie z nasionkami. Też sama zbieram nasionka, na przykład aksamitek. Więc jeśli jesteście ciekawe, to napiszcie. Chętnie się podzielę z Wami moim planowaniem. Bo jak widzicie, budżet na balkon to 140 zł, więc dosyć skromny. I planuję się w nim zmieścić. I tak, i na wakacje. Na wakacje 165 zł. Dobra. Muszę sobie zrobić trochę miejsca. I tak, jeszcze ubrania. 25 na ubrania. Tylko tak, tutaj też będę musiała rozmienić. Z tymi drobnymi kłopot. O, tutaj mam raz, dwa, trzy, cztery, cztery, cztery.
Za 20 sobie rozmienię na pół. Teraz 50. 50. Tak. Nie pomyliłam się? Nie. Bo to musi być 180. 180. Jeszcze muszę się wybrać do dentysty, ale fundusz na dentystę już jest zebrany. Tylko się zapisać. I tak, 25 na ubrania. 14.01 plus 25 i razem jest 25. A niech ktoś będzie. Od czegoś trzeba zacząć. Też w tym miesiącu nie mam planów żadnych. A raczej nic nie kupię, ponieważ już nie mam wolnej soboty w tym miesiącu. Ale niech będzie to 25 zł. Niech się powoli zbiera. Tak samo święta też trzeba zacząć. A właśnie, nie wrzuciłam w końcu do świąt. 40 zł. Jeszcze sobie posprawdzam, do wszystkiego wrzuciłam tak. Prezenty wrzucałam. Tak jest. Wielkanoc 20 zł, czyli powinno być 60. 60, tak. Boże Narodzenie 40. Tak jest. I ubrania 25 to wrzucałam. Jest transport też. Jest. Czyli wszystko już jest. Poza wakacjami. Odkładam. Biorę moje wyzwanko wakacyjne od Izy Porachowane. Tak, 50 zł odkładam. Tu mam 165 zł na fundusz wakacyjny. A więc tak. Status sobie jeszcze wyjmę. Sobie zapiszę, ile dałam. Marker jest. Co miesiąc, może nawet częściej będę się starała uzupełniać wakacje. Tu sobie zaokrągliłam, czyli przerobiłam trochę do 3000. Tyle bym chciała zbierać. Bo było 3390, ale wolę równą kwotę. Więc tak zrobiłam, żeby było 3000. I tak, 165, czyli będzie 371, jeśli dobrze liczę.
Wezmę sobie niebieską kosteczkę, bo chcę pojechać nad morze, więc niech się kojarzy trochę z morzem. Dobra. A nie. Miałam wziąć ośmiościenną. Zaraz wam powiem dlaczego. Jednak zmiana planów. Tak, to jest najwyższe kwotowe, bo 45 nocleg. Więc tutaj sobie odłożę 50. I jeszcze zamaluję piątkę do 50. Tutaj powinna być piątka. Jest. Dobra. Także 50 zł mamy już odhaczone. I tak, rozkładam sobie i będę rzucać tak. Więc z wakacji też mi się zrobi fajna gra. Dlaczego by sobie nie zrobić przyjemności? Nawet te fundusze roczne mogą być przyjemnością. Oj. Chociaż trudno mi się zmieścić w kadrze. Teraz trochę wam zatrzęsłam. Tak. No, mniej więcej widać. Może jakoś tak. Dobrze. W każdym bądź razie jest 8. I rzucam 3. 3 zakupy. 7 zł. Zapauzuję. Pójdę rozmienić. Dobra. Już sobie trochę rozmieniłam. Tak, tutaj dajemy 7. Do zakupów. 7. 7 globusiki, 3 zł. I zakreślam. Bardzo mi się podoba to wyzwanko wakacyjne. Jest u Izy porachowane na karcie społeczności, więc zachęcam do obserwacji. 3. Ponieważ naprawdę piękne rzeczy tam są. 6, tak? 6. Dobra, 6. 4.
4. W sumie to i tak idzie do jednej kubki, więc tak 4. Czyli 6 oddaję. Tak to będę robić. 8. Nieplanowane 10 zł. Musiałam pomyśleć nad kadrem, bo nagrywam na biurku. Naklepie jest na stole, bo mam bardzo krótkie biurko. 4. Transport. Bileciki 11. Jest kostka ośmiościenna. Tak, 5. To jest 6 zł, czyli 6 zł. 6 zł. 6. 20 i 14. To sobie położę z boku, bo w sumie będę kładła to na jedną kubkę, bo i tak idzie do jednej koperty. 3. Zakupy 7, czyli 10, 3 zł. 3, 7 złote. 6, 4 złote. 4, 11. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam. Ale potem sobie to jeszcze obliczę. 6, 4. Specjalnie tak sobie zrobiłam, żeby się nie martwić, że jest duża kwota. 6, 4. Nawet może dwa razy w miesiącu zagram, po prostu sobie wybiorę te niskokwotowe. Myślę, że to jest naprawdę fajny pomysł. 1. Żeby tak sobie zbierać. Bez stresu. Że się na przykład założyło kwotę właśnie 3000 po 100 zł, a się nie ma. Tak to można nawet 4 razy w miesiącu zagrać, porzucać kostką i się fajnie uzbiera. 7. Czyli 3 zł. Zostało mi 10 zł. 4. O, nie mam. To jest 11. 2. 2 wypadło. No to już sobie zamalujemy dwie piątki. I fajnie. Także fundusz wakacyjny jest rozłożony. Życzę Wam dobrego dnia i owocnego oszczędzania.